Ten głos w twojej głowie nie jest twój. Ten głos, który mówi, nie jesteś dość dobra. To nie jest twoje sumienie. To echo cudzych ran, które w tobie zamieszkały. Słyszysz go, gdy coś pójdzie ci nie tak? Gdy zrobisz błąd? Gdy ktoś cię odrzuci? Powinnaś była lepiej. Znowu zawiodłaś. Ale to nie twoje, nie jest prawda. To język pokoleń, które nigdy nie mogły odpocząć. Twoja matka też to słyszała. I jej matka. To dziedziczony głos wstydu, który udaje rozsądek. Kłamstwo, w które uwierzyłaś, to jestem taka, bo coś jest ze mną nie tak. Nie. Nie jesteś wadliwa. Jesteś spadkobierczynią emocji, które nie zostały uzdrowione. Nosimy w sobie echa ludzi, którzy robili, co mogli, z bólem, którego nie rozumieli. Ale tu zaczyna się zmiana. Kiedy przestajesz wierzyć w ten głos, a zaczynasz słuchać swojego czułego, łagodnego, który nie ocenia, tylko wspiera, wtedy kończy się pokoleniowa wojna. Bo nie wszystko, co nosisz, należy do ciebie. I możesz to oddać z miłością i bez winy. Więc następnym razem, gdy poczujesz, że znów w siebie wątpisz, zatrzymasz się i powiedz: to nie jest mój głos. To echo.